Starałem się odnaleźć ileś informacji o tej dzisiejszej patronce dnia, o patronce stolicy, o Matce Bożej Łaskawej, o tym obrazie, który możemy znaleźć w kościele jezuitów przy ulicy Świętojańskiej. I to okazuje się, że ten obraz w Warszawie jest kopią obrazów z Włoch, północnych Włoszech na początku XV wieku został namalowany i wtedy była ogromna zaraza. Północne Włochy, zobaczmy. I tak naprawdę rzeczywiście modlitwy w tych północnych Włoszech spowodowały, że zaraza ustąpiła. W połowie XVII wieku przyjechali do Polski pijarzy. Pierwszy tutaj przeor pijarów, który pochodzący z tamtych terenów, gdzie był ten obraz Matki Bożej Łaskawej, kazał namalować obraz. Dokładnie taki sam, czy kopię tego obrazu. I niewiele później, kilka lat później w Warszawie, w Polsce pojawiła się znowu zaraza i zaczęto się modlić. Tam podjęto post, ale z tą obrazem Matki Bożej obchodzono po murach miasta. I zaraza ustąpiła. Notabene wielki wpływ miał tutaj magistrat Warszawy. Władze Warszawy zarządziły, żeby rzeczywiście, żeby się modlić. Władze Warszawy ogłosiły już wtedy, zdecydowały, żeby ogłosić Maryję patronką stolicy. Od połowy XVII wieku Maryja jest patronką stolicy, jest jej święto obchodzone w drugą niedzielę maja. Co jeszcze wiemy o Matce Bożej Łaskawej? Tydzień temu tutaj o tej porze dokładnie mówiłem, że przy cudzie nad Wisłą się Maryja objawiła. Ale wszystko na to wskazuje, że to właśnie Maryja w wizerunku Matki Bożej Łaskawej, patronki stolicy, objawiła się rosyjskim jeńcom w przeddzień bitwy, tej, która zwyciężyła, którym Polacy po kolei pokonali bolszewików. I Maryja jest tą, która chroni Warszawę, chroni swoich ludzi, swoich podopiecznych przed atakami złego. Na obrazie widzimy Maryję, która trzyma w rękach połamane strzały. Ona chroni przed pociskami nieprzyjaciela. Ona chroni przed chorobami, przed zarazami. Dlatego myślę, że warto w tym czasie, czasie epidemii, czasie zarazy, szczególnie się uciekać do Matki Bożej Łaskawej. Daj Boże, może kiedyś i władze Warszawy na to się zdecydują, żeby też się o to modlić. Ale tak naprawdę my nie ustawajmy w tej modlitwie. Tyle tylko, że oczywiście zaraza, epidemia jest czymś niełatwym, ale jest jeszcze coś gorszego. Od kilku tygodni odmawiamy codziennie przy nabożeństwie majowym akt zawierzenia miłosierdziu Bożemu. I tam są słowa, że tym największym wirusem jest grzech. I Maryja jest tą, która pomaga nam w walce z tym największym wirusem, właśnie z grzechem. Ona jest tą, która przyniosła łaski, która łaski wyprasza dla nas. W drugim dzisiejszym czytaniu mieliśmy o grzechu, o łasce. Każdy z nas jest skażony Grzechem pierworodnym. Każdy tak naprawdę zasługuje na śmierć, bo zapłatą za grzech jest śmierć, mówi Pismo Święte, ale Jezus Chrystus pokonał grzech, pokonał śmierć, a Maryja jest tą, która na świat przyniosła Zbawiciela, przeprowadziła Zbawiciela na świat i ona wyprasza łaski. Ta dzisiejsza Ewangelia pokazuje, jak Maryja działa. Maryja za dużo nie mówi, za dużo nie działa, ale ona dostrzega problemy człowieka. Ona w Ewangelii dzisiejszej dostrzega, że w Kanie Galilejskiej zabrakło wina, zabrakło czegoś, co jest łaską od Pana Boga, czegoś, co jest powodem do radości, do miłości. I ona pierwsza stawia się u Syna. Zrób coś. Oczywiście, mówi trochę innymi słowami, Jezus na początku reaguje troszkę nerwowo, mówi, to nie moja sprawa. Dlaczego ty się wtrącasz w pewnym sensie? Dlaczego ty to robisz, tak? Dlaczego teraz mówisz jeszcze nie czas? Ale ostatecznie pod wpływem tej prośby Maryi Jezus dokonuje cudu. I Maryja jest tą, która wyprasza łaski dla nas. Pytanie tylko tyle, czy my Maryję zapraszamy, czy Maryja rzeczywiście jest naszą patronką, czy jest naszą matką, czy jest naszą królową, czy jest naszą orędowniczką. Ona nie jest Zbawicielem świata. Niektórzy tu się kłócą, czy ona jest współodkupicielką, czy nie. Nie jest. Jest jedyny odkupiciel Jezus Chrystus, a Maryja jest tą, która jest bliska sercu Jezusa i ona wyprasza łaski. Sama z siebie ich nie daje, ale wyprasza. Dlatego prośmy Pana Boga przez ręce Maryi o ogromne łaski. Łaski pokonania epidemii, łaski pokonania wszelkich chorób, wszelkich nieszczęść, wszelkich wrogów. Ale może jeszcze bardziej prośmy Maryję, aby wyprosiła nam łaskę zerwania z grzechem dla nas, dla naszych bliskich. Łaskę nawrócenia. To jest nam bardzo potrzebne, jeszcze bardziej potrzebne niż zerwanie z epidemią, z chorobami. Bo choroba w którymś momencie się skończy, być może śmiercią, a grzech, jeżeli jest, jeżeli się z nim nie zerwie, to kto wie, co będzie z nami w wieczności. Dlatego prośmy o łaskę właśnie zerwania z grzechem. Ale na koniec jeszcze jedno zdanie. Zróbmy to, co Maryja powiedziała. Uczyńcie wszystko, cokolwiek wam powie. Ona wie, że to w słowach Jezusa jest nasze zwycięstwo, jest nasz ratunek. Dlatego prośmy Jezusa w Jego święte imię przez przyczynę Maryi, a wierzmy, że to, o co prosimy, dostaniemy.